Dany jest pięcioelementowy zbiór K równa się pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Wylosowanie każdej liczby z tego zbioru jest jednakowo prawdopodobne. Ze zbioru K losujemy ze zwracaniem kolejno dwa razy po jednej liczbie i zapisujemy je w kolejności losowania. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że suma wylosowanych liczb jest liczbą parzystą. Tutaj zaczniemy sobie od obliczenia ilości wszystkich możliwości, czyli moc zbioru omega. Wszystkich możliwości to jest tak, losujemy dwukrotnie i za pierwszym razem losujemy jedną z pięciu liczb, czyli mamy pięć możliwości. Pomnożymy to razy ilość możliwości przy drugim losowaniu, ale my tutaj losujemy ze zwracaniem, więc jeśli się wylosowało jakąś liczbę za pierwszym razem, to ona potem wraca i ciągle mamy pięć liczb do dyspozycji. Czyli będzie pięć razy pięć, a to jest dwadzieścia pięć możliwości. Tyle mamy łącznie możliwości. No i teraz dobrze by było przyjrzeć się, jak te możliwości wyglądają, a nawet wypisać te wszystkie możliwości. Pierwsza możliwość to jeśli za pierwszym razem wylosuję piątkę, to za drugim razem też mogę wylosować piątkę. Czyli będę miał taki przypadek. Mogę też za pierwszym razem wylosować piątkę, a za drugim razem szóstkę. To będzie coś takiego. Potem może być piątka i siódemka, może być piątka i ósemka, może być też piątka i dziewiątka. I to są wszystkie możliwości z piątką na początku. Za pierwszym razem mogę wylosować nie piątkę, ale szóstkę. Będzie tak, za pierwszym razem szóstka, a za drugim razem piątka. Potem szóstka z szóstką, szóstka z siódemką, szóstka z ósemką, szóstka z dziewiątką. Tak samo z siódemką, siedem pięć, siedem sześć, siedem siedem, siedem osiem, siedem dziewięć. To samo będzie z ósemką i z dziewiątką. Tych możliwości jest pięć w rzędzie, pięć rzędów, pięć razy pięć, dwadzieścia pięć. A teraz nas interesuje zdarzenie A, czyli takie zdarzenie, w którym będziemy mieć taką sytuację, że suma wylosowanych liczb będzie liczbą parzystą. No to kiedy będzie suma liczb liczbą parzystą? Tutaj piątkę z piątką jak dodamy, to będzie to liczba parzysta, więc to nas interesuje, ja to tutaj wypiszę. To mnie nie interesuje, piątka z siódemką dają dwanaście po dodaniu, czyli to jest liczba parzysta, czyli piątka z siódemką mnie interesuje. Kolejna sytuacja to nie tutaj, piątka z dziewiątką daje czternaście, więc to jest kolejna dobra sytuacja. W drugiej linijce sześć i pięć jest złe, bo tu jest jedenaście, sześć i sześć daje dwanaście, czyli to mnie interesuje. Interesuje mnie też sześć i osiem, bo to będzie czternaście razem. W trzeciej linijce będzie mnie interesować to tutaj, bo siedem i pięć to jest dwanaście, ale tutaj też siódemka z siódemką dają czternaście, to też jest dobra sytuacja. Kolejna dobra sytuacja jest na końcu, siódemka i dziewiątka dają szesnaście. W tej kolejnej linijce będą tylko dwa przypadki, osiem, sześć i osiem, osiem. I z ostatniej linijki wezmę to, bo to jest czternaście, wezmę to, bo tu jest szesnaście i wezmę to, bo tu jest osiemnaście. I to są wszystkie możliwości, które pasują mi do tego zdarzenia A. Tych możliwości wszystkich musimy policzyć, ile ich jest. Jak sobie policzymy te wszystkie możliwości, jest ich razem trzynaście.
I teraz, żeby obliczyć prawdopodobieństwo zdarzenia A, to musimy policzyć, ile tych zdarzeń było w zbiorze A i podzielić to przez ilość zdarzeń wszystkich możliwych. W zbiorze A mamy trzynaście możliwości, a wszystkich możliwych zdarzeń jest dwadzieścia pięć. Zatem wynikiem w tym zadaniu to będzie ułamek trzynaście dwudziestych piątych.